W naszych rozważaniach na temat dziejów Solidarności w Polsce skupiamy się głównie na temacie Solidarności działającej na kolei. Jednakże nie możemy zapominać o tym, że wpływ na samą kolej, czy też jej pracowników i związkowców miało wiele różnych wydarzeń dziejących się w całym kraju. Często niedostrzegane w pierwszych chwilach wraz z mijającym czasem otrzymywały odpowiednią rangę i znaczenie. Tak jest w przypadku tajemniczej śmierci jednego z działaczy Solidarności Rolniczej Piotra Bartoszcze. Urodził się on 14 kwietnia 1950 roku w Jaroszewicach jako syn Michała i Genowefy. Miał jeszcze starszego o 4 lata brata Romana. Piotr w dość młodym wieku rozpoczął swoją działalność podziemną. Już pod koniec lat 70. Służba Bezpieczeństwa obserwowała jego poczynania. W 1980 został współtwórcą NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność Chłopska. W kwietniu 1981 był jednym z sygnatariuszy porozumień bydgoskich z władzami PRL, w wyniku których zarejestrowany został NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność. Nie może więc dziwić, że po ogłoszeniu stanu wojennego wraz z bratem został internowany. Od 20 września do 24 listopada 1982 roku bracia byli więzieni w zakładzie karnym Włocławek-Mielęcin. Po uwolnieniu obaj powrócili do działalności niepodległościowej. Młodszy z braci zaangażował się w kolportaż i wydawanie prasy podziemnej, skierowanej głównie do rolników. Z racji tej działalności był rozpracowywany przez Służbę Bezpieczeństwa w ramach spraw operacyjnych sprawdzenia o kryptonimie Spółdzielnia i Uzdrowiciel oraz sprawy obiektowego sprawdzenia kryptonim Renesans i Mrowisko. Wspólnie podjęli działalność w Tajnym Ogólnopolskim Komitecie Oporu Rolników. 7 lutego 1984 roku Piotr Bartoszcze rozwoził swoją syreną Bosto kolejne numery Żywią i Bronią. Rodzina zaczęła się niepokoić, gdy nie wrócił na noc do domu. Następnego dnia samochód, którym jechał, został odnaleziony przez jego brata Romana w kanale Smyrnia, a jego ciało kilkaset metrów dalej w studzience melioracyjnej. Przy oględzinach zwłok zauważono, że ciało nosiło ślady duszenia i pobicia. We krwi miano znaleźć alkohol. Ówczesna milicja nie zrobiła praktycznie nic, by doprowadzić do odnalezienia świadków, a co najważniejsze sprawców. Rodzina nie została dopuszczona do oględzin zwłok. Co ciekawe, uczestniczył w nich kapitan Grzegorz Piotrowski, jeden z późniejszych morderców księdza Jerzego Popiełuszki. Piotrowski był oficerem SB z 4. Departamentu MSW zwalczającego Kościół katolicki i ruch ludowy.
Śledztwem zainteresowane były najważniejsze czynniki w państwie. Obawiano się, że gdyby na jaw wyszło sprawstwo funkcjonariuszy państwowych, mogłoby dojść do co najmniej strajków, a nawet do większych rozruchów. Ostatecznie sprawę poprowadzono tak, by stwierdzić, iż Bartoszcze doprowadził do zderzenia z innym samochodem, a że był pod wpływem alkoholu, to uciekł z miejsca zdarzenia. W trakcie tej ucieczki miał właśnie wjechać do studzienki melioracyjnej znajdującej się niedaleko domu rodzinnego w Sławęcinie pod Inowrocławiem. Po czym dostać ataku serca, w wyniku którego zmarł. Rodzina oczywiście nie zgodziła się z takim wynikiem śledztwa, również świadkowie podważali wiarygodność ogłoszonych wyników, zwłaszcza w kwestii spożywania alkoholu. Podziemna Solidarność powołała własną komisję do spraw zbadania jego śmierci. Jednakże, jako że nie otrzymała wglądu do akt prokuratury, nie poczyniono praktycznie żadnych ustaleń. Już po transformacji ustrojowej prokuratura podejmowała dwukrotnie śledztwo w sprawie ustalenia faktycznego przebiegu wydarzeń, które doprowadziły do śmierci Piotra Bartoszcze. Jednakże za każdym razem śledztwo było umarzane ze względu na brak możliwości wykrycia sprawców. Ostatnie śledztwo rozpoczął Instytut Pamięci Narodowej w 2016 roku. Śledztwo podążyło tropem mającej działać w strukturach komunistycznego MSW specjalnej grupy likwidacyjnej kierowanej bezpośrednio przez najwyższe czynniki władzy. Grupa ta mogła dokonywać zabójstw działaczy opozycji demokratycznej, ale także duchownych Kościoła katolickiego, mówił dla PAP szef pionu śledczego IPN Andrzej Pozorski.